Specjalne fakty R M F F M, Marta Kiermasz.
Czarne skrzynki z rozbitego na Ukrainie Boeinga siedemset siedemdziesiąt siedem mogą trafić do Rosji. To nowe fakty od naszego korespondenta w Moskwie. Samolot z ponad trzystoma osobami na pokładzie został według władz ukraińskich zestrzelony przez prorosyjskich separatystów. Pasażerowie to w większości Holendrzy. Wśród ofiar są również dzieci. To specjalny serwis R M F F M poświęcony jednej z największych katastrof w historii lotnictwa cywilnego. Prorosyjscy separatyści chcą przejąć czarne skrzynki rozbitego malezyjskiego samolotu pasażerskiego. To na kontrolowanym przez nich terytorium we wschodniej Ukrainie przy granicy z Rosją runęła maszyna. Zginęli wszyscy, którzy byli na pokładzie. Według najnowszych informacji ukraińskiego M S W to ponad trzysta osób, a nie dwieście dziewięćdziesiąt pięć, jak wcześniej podawano. Ponownie łączymy się z Moskwą i naszym korespondentem Przemysławem Marcem. Marku, ma, ma, Przemku, komu separatyści chcą oddać czarne skrzynki z rozbitego Boeinga?
Jestem, tak, jestem. Separatyści, jak podaje agencja Interfax, chcą rejestratory samolotu zaraz po tym, jak je znajdą, przekazać M A K-owi, czyli Międzypaństwowemu Komitetowi Lotniczemu, organizacji całkowicie podporządkowanej Rosji, która kłamała już w sprawie katastrofy smoleńskiej. To prawdopodobnie zablokuje rzetelne wyjaśnienie przyczyn tej katastrofy. Równocześnie separatyści z Ługańska ogłosili, że samolot został zestrzelony przez ukraiński myśliwiec Su dwadzieścia pięć. Rzekomo jego atak mieli według źródeł rosyjskich widzieć świadkowie na ziemi.
To dzieje się teraz.
Ukraińskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych podało na Twitterze, że na liście pasażerów feralnego lotu było dwudziestu trzech obywateli U S A. Błyskawicznie przenosimy się do Waszyngtonu. Jest tam nasz korespondent Paweł Żuchowski.
Witam.
Witaj, Pawle. Jak ta informacja może wpłynąć na reakcję administracji Baracka Obamy?
A z całą pewnością Amerykanie będą chcieli uczestniczyć w śledztwie, będą ostre naciski w tej sprawie. Wiadomo, że amerykański prezydent uważa, że do miejsca katastrofy powinni mieć dostęp międzynarodowi eksperci, którzy przeprowadzą rzetelne śledztwo w tej sprawie. Już wyznaczył dwóch specjalistów, którzy mają blisko współpracować z ukraińskimi ekspertami. W związku z nowymi informacjami mówiącymi o tym, że na pokładzie byli też Amerykanie, ta grupa zostanie z pewnością powiększona. Władze U S A na razie nie otrzymały oficjalnymi kanałami informacji, że na pokładzie byli Amerykanie. Wiadomo, że maszyna spadła na terenie kontrolowanym przez separatystów, ale w Waszyngtonie nikt nie przyjmuje do wiadomości tego, że międzynarodowi specjaliści nie będą mogli dotrzeć do wraku. Tutaj powinien zareagować Władimir Putin, o ile nie ma czegoś do ukrycia.
Łączymy się teraz z Brukselą, tam Katarzyna Szymańska-Borginon. Kasiu na to oficjalnie nie komentuje i nie reaguje, ale do kwatery głównej trafiają już pierwsze wiadomości. O jakie dane chodzi?
Kwatera główna NATO zbiera informacje wywiadowcze od krajów członkowskich. Chodzi także o informacje z radarów. Jeden z dyplomatów sojuszu powiedział mi, że prawdopodobnie najważniejsze informacje będą pochodzić z radarów w Turcji. Sojusz Północnoatlantycki jest jednak bardzo ostrożny i nikt nie chce się oficjalnie wypowiadać.
Jeżeli okaże się, że samolot został zestrzelony przez prorosyjskich separatystów lub Rosjan, Francja będzie musiała zawiesić sprzedaż okrętów wojennych Rosji. Pierwsze reakcje na katastrofę w Paryżu zebrał Marek Gładysz.
Rząd w Paryżu zapowiadał, że za kilka miesięcy rozważy ponownie, czy należy zawiesić lukratywny kontrakt w sprawie sprzedaży Rosji francuskich okrętów desantowych typu Mistral. Dotąd francuski rząd mówił, że tego typu ostre sankcje na razie nie zostaną wprowadzone. Jeżeli Rosjanie lub prorosyjscy separatyści zestrzelili jednak samolot pasażerski, może to diametralnie zmienić sytuację i mieć konsekwencje porównywalne z międzynarodowym trzęsieniem ziemi.
Teraz jeszcze Londyn i pierwsze reakcje brytyjskich mediów na katastrofę we wschodniej Ukrainie. Bogdan Frymorgen.
Brytyjskie media koncentrują uwagę na międzynarodowej reakcji, jaką ta tragedia będzie musiała wywołać. Zdaniem byłego ambasadora Wielkiej Brytanii w Moskwie, Sir Tony Brentona, sprawa musi trafić do O N Z. Nie chodzi już teraz o proukraińskie czy prorosyjskie opinie. W toczący się konflikt wplątane zostały kraje, których pasażerowie byli na pokładzie Boeinga. Korespondenci B B C zaznaczają, że szczątki samolotu spadły na teren kontrolowany przez prorosyjskich separatystów. Dochodzenie w tej sprawie będzie zatem ich zdaniem utrudnione, jeśli w ogóle możliwe.
Na koniec powtórzę najnowsze informacje w sprawie katastrofy malezyjskiego Boeinga. Według ukraińskiego M S W na pokładzie rozbitej maszyny było ponad trzysta osób, a nie jak podawano do tej pory dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Pasażerski Boeing rozbił się we wschodniej Ukrainie przy granicy z Rosją, na terenie kontrolowanym przez prorosyjskich separatystów. Ci zaprzeczają, by to oni zestrzelili samolot. Twierdzą, że maszynę zestrzeliły ukraińskie siły zbrojne. NATO na razie oficjalnie nie komentuje tej katastrofy. Na R M F dwadzieścia cztery znajdziecie najnowsze wstrząsające zdjęcia i filmy z miejsca katastrofy. Tam też możecie śledzić relacje na żywo, minuta po minucie. Kolejne fakty R M F F M w sprawie katastrofy o dwudziestej. Zapraszam.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.